Niby już przeszło jakoś łatwo. Udało się przejść, ale był kocioł niezły.
Mhm. O, smite akurat.
No.
This is how we do it.
Kadruszka, brzegiem szliśmy. Na krawędzi.
O, to biorę.
Ty mi chyba jakaś premia, bo ja mam wszystkie zawsze po dwieście. Dziwne.
Biorę to, biorę to.
To już ostatni ten, nie?
Tak, będę mógł jeden y, po lewej kupić, jak coś. Na przykład o, permanently increase, albo nie, mogę jakiś droższy kupić. Monstera chcemy dodatkowego?
Chyba tak. Zawsze z health by dwadzieścia, nie?
No to biorę.
O ten.
Dobra, ja wszystko po prawej kupiłem, jeden po lewej. Jak chcecie, to mogę jeszcze ten kupić za sto. Jak nie macie hajsu.
Nie.
O, już wszystko i tak wykupione.
No tam po prawej tylko jeden miałem do kupienia, ale i tak wydam, bo jeszcze dwa mam.
Ja trzy.
To kupuj, jak coś tam jest jeszcze.
To...
Tu coś jest, o no nawet. Wroga specjalnego, odnawia dziesięć procent paski.
Już ma, masz, ma zostać ci hajs, to bez sensu.
Nie, nie, tak, tak.
Czy ja akurat nie kupię. Zostanie mi H S, ale...
Tu dali, tu.
Nie kupisz?
Kurwa, dla mnie dali dwa takie, że podnoszenie amunicji, kurwa. No na pewno.
<laughs>
<laughs>
Potrzebna.
Nie bierzesz tego od amunicji? <laughs>
To właśnie ten, co, co ten, co Afen ma, że zdrowie się piętnaście podwyższa.
Hmm. Ale ty nie masz amunicji, pewnie nie możesz podnosić nawet, nie?
Tak, nie może.
No nie mogę, no. A mam dwa do kupienia, to po co mi to dają, kurwa?
<laughs> Ja mam, że ja mam bardzo fajny, że headshoty damage o pięćdziesiąt zwiększają, ale nie headshoty o dziesięć spadają, nie? A.
Za dużo losowych wziąłem w trakcie gry, teraz dali takie gówno.
No, no, też powinienem brać. Teraz będę brał.
Motor jutro do roboty masz?
No.
To ostatni bieg?
Chyba tak.
Chyba że nie przejdziemy i jeszcze raz, nie?
No to chyba, że. <laughs>
<laughs> Nie no, trzeba przejść.
Tylko zostanie crash, nie kliknie ready i odliczy do końca.
Pójdzie dalej.
A, triki. Nie rusza się. Jak tam ready?
Co? O czym wy mówicie?
No bo odliczało w dół. Bo tomkins kliknął, że jest ready.
O. Ja nie widziałem.
Aha.
<laughs> Lol.
<laughs>
Curse of Khorne, to to będzie ten. Bomby, nie?
Tak.
Jo.
Pewnie padnę przez tę bombę, bo overcharge mnie wysadzi.
O kurde, motyl, to po co brałeś taką postać?
Bombową postać.
Gorąca laska z nich.
Bomby też nie powinny je, ją ten w ogóle ruszać. Przecież to ogień.
Pewnie strasznym zmaźluchem jest.
Ona powinna je absorbować i zamieniać w moc, nie?
Dobra. Idziemy. Go.
Widzieliście tipa?
Co?
Hexed enemies zwiększają atak speed dla reszty. I tak dalej.
Super.
To co, teraz w ruchu jesteśmy, co?
Ale w kupie.
Jest to nie... Tak, tutaj.
E, plecy.
No to było łatwe.
O, o.
Idzie brzydal.
Brzydal.
Aj!
Biorę Chaosa.
Nie!
Ja też.
Jeszcze jeden Chaos Warrior i boss mnie gonią.
Ja idę, ja idę po Chaos Warriory. Idź, Basiek.
Aj. Ej, odejdź ode mnie. Ja żartowałem. Nie!
Aha.
Fuck me.
Wiecie, co to było?
Co?
To ta bomba.
To moja.
To ta bomba?
Ta bomba, co taka, wiesz, tam od tego kupowania, to za to taki jebło.
A.
Kończyło mi się... Ee, kończyło mi się amunicja. Strzały.
Nie ma gdzieś do podniesienia?
Czekaj, tam się ciebie...
Możemy przebiec się jak coś to.
Uleczę cię. Gdzie ty jesteś?
A, wszyscy trochę dostaną H P-ków.
Can't you hear more coming? Drawn to the size of your swollen egos.
Ej, ja tylko pancerzonych nie załatwię. Tylko, tylko skillem.
Dobra.
Strike them down!
O!
Nope. Chaos Warrior to nie dla mnie.
Ty, mój pancerny.
Arcze też średnio. A!
Can you please stop shooting me, Bardin?
Fuck me.
Ja z pancerzymi nie mam problemu, ale mam problem, jak mają tarczę.
U, otworzyło się. Nie wchodźcie, nie wchodźcie, nie wchodźcie, nie wchodźcie, kurwa, nie wchodźcie, nie wchodźcie.
Czemu?
Bo tu gdzieś były apteczki.
Kasa, kasy, apteczki.
A, no tak. To trzeba poszukać.
Tu kiedyś były apteczki, ale nie ma ich teraz tu.
Well, actually, Blowstrop.
Mam nadzieję, że nie zniknęły.
Nie, nie sądzę, bo ja wtedy zostałem z tyłu i jeszcze zbierałem.
Take whatever ammunition you can carry.
Tu bomba jest.
Gdzie?
To ja wziąłem.
Take whenever ammunition. O, jest coś.
Jest healing.
Potion.
O, jest drugi healing. Wezmę.
Wie.
Czekaj, chodź, chodź, chodź Bardino.
Ja mam wziąć?
No ty się jak się leczysz, leczysz innych, nie?
No, no.
No ja mam też taki, że będę mógł tomkinsa uleczyć, to też wszystkich uleczę.
No to dobra, jeszcze.
Dobra.
No i dobra.
Werewolf.
Już byście poszli, kurwa. O, też chciałem beczki.
A co? <laughs>
<laughs> Kurwa, tylko za beczki i za te potiony się bierze, tylko aby kurwa chlać.
Down here, Glaikit Mayflies.
O, tutaj będzie.
Beczkę piwka.
Pamiętajcie, żeby nie stawać przy wodzie, bo znowu popadamy. Dobra?
Gdzie tu stać?
Tutaj?
No wcześniej staliśmy przy wodzie i, i powpadaliście do wody.
Może, może tutaj może
To tutaj, ej, panowie.
Może być tam, gdzie tomkins w sumie, no nie wiem.
No dobra, to idę.
Bo tu nie wypadniemy, nie?
Dobrze, tu się nie powielają przeciwnicy.
The love of fire! Watch your aim, Bardin!
Ej, kopiesz mnie, kurwa?
Ej! Tyłu są z tarczami.
Bardin?
Ej.
Patrol! Of course it's a troll!
Troll. Of course troll.
Ty, a troll tu wejdzie?
Tak.
Czy nie?
On nawet kucać potrafi, żeby w małe pomieszczenia wchodzić.
Bomba leci w niego.
To ja traszami się zajmuję. O kurde.
Tylko trzeba klepać go. Kurwa.
Ej!
Tu za ciasno się robi, trzeba wyjść.
Ja musiałem uciec z areny.
Gdzie wy jesteście?
Trochę rozdzieliliśmy towarzystwo.
O!
Tak.
O kurwa, leczę się. A!
Bloku więcej rób. I tego, tego. O.
Teach you that straight,
Bloku i uniku.
Y, cały blok straciłem, <laughs> jak K S Warrior wjechał we mnie.
<laughs>
<laughs> Od razu wszystkie znikły. O, tych to nie lubię.
O.
Shreddery.
O kurde. Tych nie rozwalę.
O.
Where are your gods now, X one?
Mamy.
Au, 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 au.
Aj! Pierdolony. Wyjdź mi stąd. Dwa Chaos Warriory za mną, kurwa, biegnę.
Macko w łeb. <laughs>
Aj!
Było.
Wow, wow. Skoczyli.
O.
Have a care. That's a chaos one.
O, udało się.
No. <laughs>
Cześć, Kasiunia. Ktoś jeszcze tu biega?
O, jeszcze K S. <laughs>
O, o, o.
Tym razem ten motyl, zobaczysz, co na dole było.
<laughs> Bez kitu.
<laughs>
See, that is a scroll of eternity, a vital clue.
Chodź, pozwolę ci nawet podnieść.
Widziałem na streamie. <laughs>
Masz, podnieś.
Dziękuję.
Got it. Well done.
Gocec. Eee.
Step closer.
Udało się.
I
Victory.
Victory! We have victory. Victory.
easy. <laughs>
W końcu level wbił się.
No.
O kurwa, prawie dwa. Czemu nie ma premii za szybką grę? Była szybka.
<laughs> Nie, to quick play trzeba włączyć, żeby randomowo było.
Aha.
Prezenty od Ronaldo.
Ronald, Bóg szczęścia i złodziei.
<laughs>
No, Ronaldo, dawaj gifty.
Od, od Cristiano.
No. Pękło.
Dawaj gły.
The fuck? Jak do tego doszło, nie wiem. Tomkins już w dwóch kategoriach nie pokonał.
<laughs> Bój się, niedługo wszystkich cię pokona. <laughs>
Szybciej grę skończymy.